Siemanko, z tej strony Rhon. Jesteśmy dzisiaj na serwerze Global, m c global kropka p l, I P oczywiście w opisie, będzie też I P T S A. No i dzisiaj reklamujemy ten jakże fajny serwer. Na start dostajecie taką oto książeczkę. Witaj, drogi graczu. Jest to poradnik, jak zacząć grę na naszym serwerze. Otóż zacznij od zbierania jedzonka w naszej automatycznej masarni. Weź itemy z Ender Chesta, wpisz komendę pomoc, aby dowiedzieć się więcej. Kiedy masz jakiś problem, zgłoś się do administracji. Jeśli nie ma nikogo online, wejdź na naszego TeamSpeak'a i pogadaj z naszymi głównymi założycielami. Zamorak sześć sześć dziewięć, derazor kropka p l. Powodzenia! No i tak, wpisujecie pomoc i tutaj macie pomoc. Drop, gildie, itemy, spawn, crafting i V I P. Crafting itemów, crafting już potem na spawnie koło maksa. Oto jest spawn, tutaj macie random T P. I w tych skrzyniach będą E Q, yy, E Q, oczywiście ja już tu trochę grałem. W tych skrzyniach będą E Q startowe. Wychodzicie tutaj z boku i znajdujecie, tak to wszystko wygląda na mapie. Taka wielka dżungla. No i znajdujecie craftingi. Tak się kraftuje stoniarkę. To jest stoniarka. Różdżka na spawna. Tak się ją kraftuje. Łapacz krów jeszcze niedokończony. I tutaj jest takie coś. Masz plan, na co może tu być? Pisz do administracji. No i możecie napisać do administracji, co tu może być. No i to tutaj już nic nie ma. Aha, jeszcze przepraszam. Dla V I P ów. V Ender Chest V I P a. Tak, taki tworzy, ma sześćdziesiąt slotów. Ender Chest zwykły. Można go skraftować poprzez cztery perły, cztery obsydianu i jedną skrzynię. Dobrze. Że to... Tu o, ocelocik sobie biega. To by było z ogłoszeń już wszystko. Tutaj backstage dla personelu. Lol, nie wiem, co to jest. Yy, tutaj macie dla, dla czytać moderatorów. Co? Dla, aha, dla moderatorów, dla moderatorów czytać, sorry ludziska. Dobrze, na serwerze jest aktualnie właściciel Xhelos. Los i ten. Dobrze. Kordy spawnu to jest yy, zero i Z coś tam, coś tam. Tutaj jakiś gracz sobie skacze, Campiozo. Dobrze, schodzimy do spawnu. No i to by było tyle, szczerze mówiąc. Więc tutaj jeszcze na wprost macie, idziecie i tutaj macie wymieniarki. Proszę, tutaj są wymieniarki, na takiej względzie to wygląda. Mhm, Pozdrówcie.
Przepraszam za moją ortografię, ale lekko mi przycina. Tutaj yy, klawiatura. Komendy gildii. Gildie są darmowe, możecie ją stworzyć poprzez załóż, łóż i załóż tak, koksy, x, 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 p, w, p, x, x. No i aha, nie można.
Tak,
Mm. No, dzięki. No i item shop jest w w w kropka m c global kropka p l i bardzo przepraszam za długie, za długie nienagrywanie odcinków, ponieważ zrobiłem sobie taką lekką przerwę. No, no i po prostu nie nagrywałem przez dłuższy czas. I zmieniłem swoją premkę na, na Rytyfy Kondzio, bo Rhon okazało się, że po prostu zepsuła mi się, dlatego nie chcę. No i tutaj mamy youtuberów. YouTuber Zamorak sześć sześć dziewięć, YouTuber Derazer kropka p l i YouTuber Haptor. Za niedługo tu będzie moja główka. I YouTuber Dogula. Jeszcze tu jest jakiś YouTuber Orzeszko F F. Gildia jest darmowa. Oczywiście teraz wam zaprezentuję je random T P. Mhm. Dobrze, nas... aha, tu są wymieniarki. Pomału będziemy już kończyć. No i proszę, klikacie random T P i tepa na was na losowe kordy. Ile do mojej kryjówki? No i zrespiło nas... O, dwa tysiące kratek, no chyba was pojebało, nie będę tyle szedł. Dobrze, no to bardzo dziękuję za obejrzenie. Ja jestem R T V Kondzio i zapraszam na serwer.